Siema, Zielone Pantery z tej strony. Dzisiaj zaprezentuję szpej, którego używam nie tylko w A S G. Zapraszam. Tradycyjnie zachęcam do subowania kanału i klikania w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i zaczynamy od początku. Nośnikiem tego szpeju jest ten oto plecak. Jest to plecak Bundeswehry, pojemność sześćdziesiąt pięć litrów. Ten konkretny egzemplarz to jest replika plecaka Bundeswehry, czyli to nie jest oryginał. Z tego co pamiętam, to jest to bodajże Miltec i od razu zaznaczę dla tych, którzy tutaj mogą mieć z tym jakiś problem. Plecak mam od dwóch lat, służy do przenoszenia szpeju, czyli z domu do samochodu, z samochodu na respa i z powrotem. I jak dotąd nie mam z nim żadnych problemów, także moja opinia o nim jest taka, że jest wykonany poprawnie. No i zaraz zobaczymy, jak bardzo pojemny jest ten plecak. Więc zaczynając od góry, w tych kieszonkach, co my tu mamy? Znajduje się zestaw airsoftowego youtubera, czyli opaska do noszenia kamery na głowie i powerbank. Yy, co my tu mamy dalej? W tej kieszeni mm, znajduje się kolejna kieszeń, w której, w której to znajduje się kolejny element zestawu youtubera airsoftowego, czyli kamery sportowe do nagrywania strzelanek, ta do na głowę, a ta do nagrywania trafień. Yy, tak zwany termosdetektor. Yy, kontynuujemy górę. Od frontu yy, do karabinczyka przymocowałem apteczkę. Yy, tą apteczkę już widzieliście na jednym z filmów na temat bezpieczeństwa w A S G, więc jeżeli chcecie zobaczyć jej zawartość, no to tutaj będzie odnośnik w tym miejscu. Polecam. I zaraz zobaczymy, ile szpeju mieści się w takim oto plecaku Bundeswehr. Zaczynamy od góry. Otwieramy główną komorę. Mamy tutaj komin z materiału. Ten materiał nie jest wodoszczelny, jest wodoodporny. Różnica jest taka, że no, to jak będzie dużo tej wody, to ją przepuści, natomiast jakiś tam deszczyk nie powinien temu szpejowi zaszkodzić, nie powinien go zmoczyć. Otwieramy, trochę tu ślisko i ok. Co mamy? Mamy tutaj bunny hat. Generalnie yy, bardzo nie lubię hełmów, wolę kapelusze, ewentualnie jakieś czapeczki, yy, dlatego yy, preferuję właśnie tego typu rozwiązanie, jakim jest bunny hat, yy, z uwagi na to, że moim zdaniem o wiele lepiej tą sylwetkę rozbija, jeśli chodzi o właściwości maskujące. Dalej w środku mamy takie oto piankowe ochraniacze. To są typowe ochraniacze dla polskich mundurów, na kolana i na łokcie. Ja ich używam zamiennie w zależności od tego, jakich spodni używam w tym danego dnia, z uwagi na to, że no po prostu nie noszę jednego rodzaju munduru, mam ich kilka, więc sobie dopasowuję. Tego używam w lesie, dają lepszy komfort niż tego typu ochraniacze. Natomiast te moim zdaniem dają lepszą ochronę kolan, dlatego tych używam w C Q B. Następnie mam tutaj maskę typu Stalker, zwykła, najprostsza maska, nie wiem, chyba za dwadzieścia złotych na jednym ze sklepów z, ze szpejem A S G. Świetne rozwiązanie do tego, żeby chronić twarz przed trafieniami. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy w tym pakieciku dwa zestawy kabur. Jedna to jest zwykła, prosta, najprostsza, najtańsza kabura udowa na pistolet i jedna z jedną ładownicą na magazynek zapasowy. Natomiast druga część, drugi element, to odłożymy, to jest panel udowy, na którym znajduje się również kabura na pistolet. Ta kabura jest modularna. Tutaj mamy tasiemki mole, można do nich przymocować jakąś ładownicę albo zestaw ładownic z magazynkami. No i druga ładownica mała typu cargo, w której przenoszę najczęściej granaty albo jakieś pierdoły, jak mi się granaty skończą. Co my tu mamy dalej? Mamy kolejny pakiet. Na razie ten plecak odłożę na bok.
W tym pakiecie znajduje się niemodularny chest rig, kupiony na promocji na Taiwan Ganie. Mogliście widzieć film z unboxingu tej promocji. Jeśli nie, to polecam. Odnośnik będzie się znajdował tutaj. Chest rig jest, no jest spoko, jak za bodajże dwadzieścia złotych. Nie jest modularny, to jest jego minus, natomiast plusem jest pojemność. Jest tutaj naprawdę dużo miejsca na magazynki. Dodatkowe, dodatkowa kieszeń typu cargo, wyściółana taką nieprzemakalną, nieprzemakalnym materiałem, bardzo pojemna, można tam schować jakieś przedmioty, których nie, no nie wiem, typu mapa. Także tego typu, tego typu chest rig znajduje się w moim zestawie i używam tego chest riga na przemian do C Q B lub do lasu, w zależności od nastroju i warunków pogodowych. Kolejnym elementem mojego <laughs> szpeju jest... Jakieś dziwne dźwięki słyszę. Kolejnym elementem mojego szpeju jest taki oto prosty, najprostszy pas, a raczej pas oszelki. Kupiłem go dawno temu, też za jakieś nieduże pieniądze. To jest zwykły Chińczyk. Natomiast latem świetnie się spisuje. Można do niego przytroczyć sporo ładownic. Ja mam tutaj ładownice dwie podwójne, to znaczy potrójne. A K na przemian z M cztery, więc tutaj wchodzi mi sześć magazynków do M-ki. Torba zrzutowa. Ta torba zrzutowa, tą torbę zrzutową mam chyba od samego początku mojego <laughs> strzelania. Widać zresztą, że już nie jedno przeszła. I poza airsoftem używam, o, nawet jakaś przyroda jest w środku. Poza airsoftem używałem jej również w ramach służby wojskowej, także przeżyła nie jedną strzelankę, nie jedne ćwiczenia poligonowe. Naprawdę, jeżeli chodzi o torbę zrzutową, to jest to super, super kawałek szpeju za nieduże pieniądze, bo chyba kosztowała około dziesięć albo dwudziestu złotych, jeśli pamiętam, ale to już było tak dawno temu, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć. Podobnie zresztą ta ładownica to jest ładownica typu cargo, też jakiś Chińczyk. Mieści się tutaj sporo klamotów. Podczas moich ćwiczeń poligonowych nosiłem tutaj przybornik do beryla, jakiś kompas, zestaw różnych rzeczy, scyzoryki, multitule. Naprawdę tutaj sporo tego szpeju weszło. Można ją już niestety tylko zasunąć w tą stronę, gdyż w tą stronę suwak już nie zasuwa. <laughs> Także już tu się gdzieś coś popsuło, nie chce mi się tego naprawiać.
Działa w tą stronę, więc póki działa w tą stronę, jeszcze jej używam. Zaletą jest pojemność i dodatkowa, dodatkowa linia tych taśm mole, do których można przytroczyć jeszcze jakieś tam ładownice. Ja tutaj czasami przytraczam jeszcze ładownice na radio albo na granaty, w zależności od tego, do czego ich używam. W tym miejscu najczęściej ląduje apteczka i do tego mam dwie apteczki. Natomiast ta, której używam najczęściej, ta, którą tutaj widzieliście wcześniej, jest zamontowana w tym momencie na innym chest rigu, zaraz go pokażę. I tutaj również do, tej, do, do tego szerokiego, do tej szerokiej taśmy mole przymontowuję kaburę udową. No, minusem są te szelki, nie? No bo one są takie po prostu, to jest zwykła taśma nylonowa. Minusem jest też to, że tutaj nie mam systemu hydracyjnego. Natomiast dzięki zastosowaniu tego ustrojstwa front jest jakby odsłonięty całkowicie, co po pierwsze daje dobrą cyrkulację powietrza, a po drugie jest bardzo wygodne przy zmianach postaw, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam w lesie zalegamy leżąc, tak, czy po prostu zmieniamy pozycję, postawę strzelecką na leżącą. Co my mamy jeszcze w tym plecaku? A więc w głównej komorze pozostał, pozostał nam jeszcze jeden element organizera, czyli moja kamizelka, mój chest rig, którego używam jakby nie było najczęściej, którego recenzję też już mogliście zobaczyć na naszym kanale, natomiast jeżeli nie widzieliście, to w tym miejscu będzie odnośnik do tego filmu, czyli jest to mój chest rig Condor Ronin. No i tak jak mówię, tego, tego y, używałem jak dotąd najczęściej, używam go zarówno zimą, jak i latem. Jest on tutaj w elementach yy, schowany. Tak to wygląda. Więc jakby już na temat tego chest rigu nie będę się szerzej wypowiadał, gdyż jak wspominałem, recenzję możecie obejrzeć na kanale. Poza tym znajduje się tutaj również pokrowiec na camelback. Wygląda on tak, w środku też jest włożony już wkład. Wkład, z tego co pamiętam, dwa i pół litra bodajże. Spoko sprawa, jeżeli chodzi o jakieś dłuższe imprezy, natomiast na mniejsze strzelanki po prostu biorę gdzieś tam butelkę do plecaka i uzupełniam płyny na respie. Poza tym oczywiście cały tutaj jest wyściółany tymi taśmami mole, więc można sobie do niego przytwierdzić jakieś dodatkowe ładownice. Super sprawa. Kieszenie boczne. W kieszeniach bocznych O, mam kolejny, kolejny zasobnik, a w środku szalik, szalik maskujący. Zasadniczo hmm, o tym, co do tego elementu, to mam mieszane uczucia. Jest taki sobie. Ja jego używam jako szalika, ewentualnie robię sobie z niego taką kominiarkę. Plusem jest to, że jest jednak prześwitujący, więc tutaj nie, nie izoluje tak bardzo jak kominiarka. No, to jest kominiarka polarowa produkcji M O N albo na zamówienie M O N. Natomiast ogółem jest średni. Także kupujecie na swoją własną odpowiedzialność. Szybko ładowarka. Jeszcze pozostałości po ostatniej imprezie. Kulki, czyli pozostałości po ostatniej imprezie. W tej kieszeni już nie ma nic. W tej kieszeni moje rękawiczki. Rękawiczki typu Mechanix Fast Fit, najprostszy model. Czarne, dlatego że nie było innego koloru w moim rozmiarze. A nie kupowałem ich na necie, tylko u znajomego w sklepie militarnym tutaj w Siedlcach. Natomiast generalnie wykonanie jest jak na Mechanicsa, no jak to w Mechanicsie, dobrze wykonane są. Co mamy dalej? Mamy kolejną torbę zrzutową. To jest to samo co wcześniej, ta oliwkowa, tylko że w kamuflażu multi, jakiś tam kam. Ten sam rodzaj, te same właściwości, ta sama jakość. Generalnie jest rzadziej używana przeze mnie, częściej używam jej do właśnie w połączeniu z tym chest rigiem. Jest też coś takiego, to służy do tego, żeby nie zgubić pistoletu. To się, tą część montujemy do paska, tą część do rękojeści w pistolecie i nawet jak nam giwerka gdzieś tam wypadnie, to nie ma, nie ma problemu, żeby ją zgubić. Yy, kupiony na AliExpressie za, nie wiem, jakieś też grosze. Yy, super sprawa, polecam. Yy, ja parę razy musiałem yy, wracać się na pole po swoją giwerkę, bo gdzieś tam z kabury wyjąłem, wsadziłem, nie zapiąłem tej kabury, pistolet wypadł podczas poruszania się. Yy, zatem takie coś pozwoli nam takich sytuacji uniknąć. Jeśli będzie zainteresowanie, to zostawcie też w komentarzu jakiś ślad. Zrobię osobny film na temat pierdół z AliExpressa, które warto kupić do, do Airsoftu. Może to się komuś przyda. W ostatniej kieszeni plecaka znajduje się, znajdują się magazynki.
Mam, posiadam dwa rodzaje magazynków. Zaczniemy od tej części, od tej grupy, której używam najczęściej. To są magazynki typu Stanag, czyli do emek. Obecnie posiadam działających dwa, cztery, może tu będę odkładał dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć sztuk. dziesięć sztuk działających magazynków do emek. Pojemność różna, firmy różne, specna, najczęściej specna, jakieś G and P, naprawdę zróżnicowane, zarówno pojemności, jak i firmy. Wszystkie działają z tych, które są tu widoczne. Część z nich ma takie bajeranckie oznaczenia palnych, czy oznaczenia spalnych odpowiedników. Dodatkowo takie gumowe nakładki ułatwiające wyciąganie magazynków z ładownic i magazynki typu A K. Tych mam pięć sztuk, cztery plastikowe midy i jeden mid metalowy typu banan. Posiadam magazynki do A K, dlatego że posiadam też replikę A K. Natomiast myślę, że o moich replikach to zrobię w ogóle osobny film. Plecak już jest pusty, to będzie wszystko. Teraz na szybko pokażę, mam jeszcze taką drugą torbę. Torba, której używam, którą, w której przynoszę repliki, wygląda mniej więcej tak. To jest jakaś, to, jakaś tam torba transportowa, którą kupiłem używaną jakiś czas temu. Od tej pory mi służy i nie mam z nią większych problemów. Jest to torba dwukomorowa, znaczy no, ma więcej niż dwie komory, natomiast jest przystosowana do przenoszenia dwóch replik jednocześnie, co też z powodzeniem czynię. A więc zacznijmy od tej głównej komory. Jest tutaj moja replika G trzydzieści sześć w wersji K, której używam najczęściej jak dotąd. Jest to replika przystosowana do działań w lesie. W tym momencie jej energia czy prędkość wylotowa jest na poziomie czterysta czterdzieści F P S stabilnie. Myślę, że jeśli będzie zainteresowanie, to o niej zrobię osobny film i osobną recenzję. Tutaj dodatkowo mam jeszcze kolimator. Kolimator zwykły, prosty, najprostszy, za jakieś pięć dych, używany, kupiony jakiś czas temu, chyba z trzy lata albo i lepiej. I od tej pory jest ze mną cały czas, działa bez zarzutu, także spoko.
Na podwyższeniu, które też kupiłem na AliExpressie. W tym miejscu widzicie koszyczek, w którym ląduje kamera, którą nagrywam strzelanki. Na trytytkach taktycznych montuję powerbanka, którego kabelkiem podłączam do kamery. Na ostatnim filmie widzieliście awarię kamery, natomiast spokojnie z awarią już się, że tak powiem, uporałem. Gniazdo U S B jest przylutowane na nowo. Co prawda funkcja przesyłania danych z kamery za pomocą kabla no, poszła w zapomnienie, natomiast najważniejsza funkcja, czyli przesyłanie prądu z powerbanka do kamery działa, także myślę, że strzelanki i trafienia na, nadal będą się pojawiały, przynajmniej do następnej awarii. To jeśli chodzi o główną replikę leśną. Zostań. W mniejszej komorze znajduje się druga replika i jest to niespodzianka, kolejna Gieta, tym razem w wersji C. Używam jej do C Q B. Jest to wersja z regulacją sprężyny. Reguluje się ją w zakresie od trzystu dwudziestu do trzystu czterdziestu F P S-ów, czy trzystu pięćdziesięciu, jakoś tak. W każdym bądź razie jest idealna do C Q B i jej używam z powodzeniem. Jest to w pełny stok i tak pozostanie. Jedyna rzecz, jaka została w niej wymieniona, to gumka hop-up na zieloną G N G i styk z Tamijki na T-Connect. To wszystko, nic więcej, nie mam zamiaru w niej zmieniać. Jest to moja pierwsza replika, którą kupiłem i póki działa, tak pozostanie w pełnym stoku. Także super. Do C Q B mi się sprawuje idealnie. Ok. W dalszej części tej torby mamy mniejszą kieszeń. W tej kieszeni znajduje się radio. Radio typu Baofeng, model, e, żebym nie oszukał, U V pięć R. Bardzo popularne radyjko, myślę, że przez większość z Was znane. Posiada bardzo fajną funkcję, na, można nasłuchiwać na dwóch częstotliwościach jednocześnie, nadawać można na jednej, na jednej częstotliwości naraz. Tutaj za pomocą tego przycisku zmieniamy częstotliwość góra-dół, więc można nadawać wtedy na kolejnej częstotliwości. Mam na stałe w niej zapamiętane wszystkie kanały P M R, kanał drużynowy i możliwość jakby znalezienia czy zaprogramowania dowolnej częstotliwości z zakresu. Spoko radio zasięgu w lesie ma około trzy kilometry na tej podstawowej antenie. Za nieduże pieniądze można dokupić mocniejszą antenę, dzięki czemu jakby zwiększamy możliwości użytkowania tego radyjka. Polecam.
Spoko sprawa. Co my tu mamy jeszcze? W środku znajduje się ochrona oczu. Do ochrony oczu używam takich oto gogli. Gogle zakupione jakiś czas temu na Taiwan Gun. Dwie istotne jakby jej, ich cechy tych gogli to po pierwsze atest ochrony, po drugie tutaj są takie zaślepki, które można po prostu zdemontować, dzięki czemu mamy sporą szczelinę, którą po prostu wydostaje się wilgoć, co pozytywnie wpływa na ich parowanie. To znaczy nie da się jego całkowicie uniknąć, natomiast dzięki temu parują o wiele mniej. Natomiast no, zakupiłem je z uwagi na to, że noszę okulary korekcyjne. Ich minusem jest to, że nie można do nich dokupić osobnych wizjerów, trzeba na nowe, nowe, nowe gogle. W związku z tym szukam teraz rozwiązania ochrony oczu, gdzie mógłbym używać dalej okularów swoich, może jakieś wkładki korekcyjne. Także chętnie, nie wiem, przyjmę jakieś rady dotyczące tego, co zrobić. Także dajcie znać w komentarzach, jeśli jakiś pomysł Wam do głowy przychodzi. Da, dalej, co my tu mamy jeszcze? W tej kieszeni znajduje się boczniak. Tego jegomościa chyba nie trzeba przedstawiać. To jest moja replika boczna, której używam najczęściej, czyli Beretta S T T I Plasticzak, Super Givera. Yy, mam do niej jeszcze zapasowy magazynek. Używam jej latem, zimą, przy minus pięciu, minus dziesięciu yy, już testowana, strzela. Yy, nie ma jakichś tam znaczących, no czy wiadomo, że, że ta energia będzie mniejsza, natomiast yy, znaczących spadków prędkości nie zarejestrowałem, nadaje się świetnie, jest no, lekka, natomiast nie ma tutaj praktycznie z zewnątrz żadnych ruchomych części, nie ma co się za bardzo popsuć. Super, super givera. I ostatnia kieszeń, bo jeszcze sprawdzę, czy tu coś nie zostało. Nie ma, tu jest pusto, tu pusto. W ostatniej kieszeni znajduje się drugi boczniak, duże słowa boczniak, rewolwer. Rewolwer H F C, którego unboxing już prezentowałem tutaj na kanale, w tym miejscu będzie odnośnik. Natomiast tamten egzemplarz był trefny, złożyłem reklamację, reklamacja została uwzględniona, dali mi nową giwerkę. Nie robiłem jeszcze testów strzeleckich, na pewno te testy się pojawią, natomiast sprawdziłem już ją w boju, no, jednym z filmów też mogliście ją widzieć. Powiem tak, średnio. To znaczy, jako rewolwer do stylówy, gdzieś tam do larpowania, ok. Natomiast jako jakaś skuteczna, skuteczna replika do strzelania, no gdzieś tam w C Q B niekoniecznie. Także no, jedyny jej atut to była cena. Wygląd z dala jest spoko, z bliska to widać, że to jest plastik, tak mieszane uczucia mam. Mimo że niska cena, spodziewałem się nieco więcej, ale okej.
Ostatnim elementem szpeju, który chciałem zaprezentować, są buty. Buty to są typowe Jany, czy tam Józefy, zwał jak zwał, czyli buty, które dostaje żołnierz Wojska Polskiego z przydziału. Ja je dostałem, wstępując w szeregi Wojska Obrony Terytorialnej i od tej pory się, że tak powiem, nimi posiłkuję, w sensie używam. No widać, że już nie jeden skrawek terenu mają za sobą, troszeczkę się zużyły. Na defiladę średnio się nadają, natomiast do terenu mi jak, naj, jak najbardziej odpowiadają, są rozchodzone. Wiem, że można sobie sprawić lepsze, ale póki te buty, yy, póki one jeszcze się nie rozpadną, to będę ich używał. Kiedy już mi się rozpadną, rozważę zakup innego modelu. Jeśli chodzi o mój szpej, to z grubsza tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Może macie jakieś pomysły, co można by było ulepszyć lub usprawnić. Chętnie się z nimi zapoznam. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Na razie.